Profesor Norbert Heisig, urodzony we Wrocławiu, emerytowany dyrektor Szpitala Klinicznego Uniwersytetu w Hamburgu, prezes i założyciel Niemiecko-Polskiego Towarzystwa Uniwersytetu Wrocławskiego, które pojednało Polaków i Niemców.
Geboren.
Sam jestem wrocławianinem z urodzenia i gdyby nie wojna, być może byłbym profesorem na tutejszym uniwersytecie i kończąc karierę zawodową, pomyślałem sobie, że powinienem zjawić się tutaj i sprawdzić, czy możliwa jest kooperacja, swego rodzaju współpraca między niemieckimi i polskimi akademikami.
Und wenn der Krieg nicht gekommen wäre, wäre ich vielleicht Professor an der hiesigen Universität. Und dachte ich mir am Ende meiner Berufstätigkeit, ich sollte mal hierher gehen und sehen, ob eine Kooperation denkbar wäre, eine Art von Zusammenarbeit zwischen deutschen und polnischen Hochschullehrern.
Chciał, ażeby stworzyć taki pomost między, między Polską, która przecież wtedy jeszcze nie była w Unii Europejskiej, prawda, a tym światem zachodnim. Chciał coś zrobić dla Wrocławia, a szczególnie dla Uniwersytetu Wrocławskiego i tym oddał naprawdę całe swoje życie.
Od lat związany z uczelnią, teraz postanowił sfinansować małego Nobla.
Ufundował tą nagrodę, będąc przekonanym, że tak jak do tej pory wspierał zawsze współpracę polsko-niemiecką, tak bardzo chciałby, żeby Uczelnia Badawcza, Wrocławska Uczelnia Badawcza, Uniwersytet Wrocławski mógł przekazać w jego imieniu komuś, kto rzeczywiście wkład twórczy, taki innowacyjny do nauki światowej wniósł, a jednocześnie jest zatrudniony w, w ramach polskiej nauki.
Będzie to najwyższa nagroda naukowa w Polsce. Zwycięzca otrzyma dwieście tysięcy złotych.
Można skupić się na tym, co jest naszą radością, na prowadzeniu badań naukowych. dwieście tysięcy to jest naprawdę oddech. To jest największa według mojej wiedzy nagroda naukowa we współczesnej Polsce i bardzo mocno trzymam kciuki, żeby swoim prestiżem dorównała ona szwedzkiemu Noblowi.
Uniwersytet Wrocławski zwrócił się o wytypowanie kandydatów do tej nagrody do dwudziestu uczelni w Polsce. Nauka w Polsce jest różnorodna i rozwija się.
Proszę Państwa, nauka po pierwsze rozwija się błyskawicznie. Jeśli Państwo zobaczycie, co się dzieje w technologiach, tak, to ten nieprawdopodobnie szybki rozwój technologii związanych, powiedzmy, z tymi dziedzinami I T, to jest rozwój nauki.
Stawieniu profesorów, którzy przed wojną mieszkali lub urodzili się we Wrocławiu.
Kto zostanie pierwszym zdobywcą nagrody Heisiga? Tego świat dowie się pierwszego października. Echo dwadzieścia cztery, Marta Wrońska.